Paweł Leśny, Sportowa Arena, witam Państwa, zapraszam na wydarzenia sportowe. Serię trzech zwycięstw z rzędu piłkarek ręcznych, piłki ręcznej Koszalin przerwała Piotrkowia Piotrków Trybunalski. Nasza drużyna przegrała starcie wyjazdowe. Faworytem starcia był miejscowy zespół i to od początku potwierdzał. Piotrkowia po pierwszej połowie prowadziła szesnaście do dziewięciu. Choć w drugiej części koszalinianki zagrały nieco lepiej, to i tak nie były w stanie dotrzymać kroku rywalowi. Piotrkowia wygrała trzydzieści dwa do dwudziestu jeden. Po cztery bramki dla drużyny koszańskiej zdobyły Iwana Arseniewska, Karina Bajrak i Beata Naumczyk.
W naszej drużynie na pewno to kontuzje nam troszkę pokrzyżowały plany. Mamy też kilka dziewczyn, które są przeziębione i grałyśmy tak naprawdę pochorowane i z gorączką. No i po prostu myślę, że nie wystarczyło sił. No dlatego też taki wynik.
Tak, jeszcze były jakieś mankamenty i małe błędy. Jak to wyeliminujemy, to będzie jeszcze lepsza, piękniejsza gra. Ale cieszymy się z tych trzech punktów, bo Koszalin teraz trochę dobrze wyglądał, więc obawiałyśmy się, bałyśmy się ich, ale dzisiaj wyszło dobre przygotowanie.
Po tej porażce piłka ręczna Koszalin ma w dorobku dziewięć punktów i zajmuje siódme miejsce. W następnej kolejce koszalinianki zmierzą się z Eneą M K S-em Gniezno. Nadal bez zwycięstwa pozostają piłkarze ręczni Gwardii Koszalin. Nasz zespół w zaległym meczu z trzeciej kolejki uległ na wyjeździe Jurandowi Ciechanów. Zdecydowanym faworytem był miejscowy zespół. Gwardia pozostaje bez zwycięstwa i trudno było o przełamanie na boisku jednej z czołowych ekip. Mecz dobrze rozpoczął się dla Gwardii, która po trzech minutach prowadziła trzy do zera. Później tę grze nadawali gospodarze, nadrobili stratę i zaczęli budować przewagę. Po pierwszej połowie Jurand prowadził piętnaście do jedenastu. W drugiej części było zdecydowanie gorzej. Jurand zdominował rywalizację i w pełni zasłużenie wygrał trzydzieści siedem do dwudziestu jeden. Po trzy bramki dla naszej drużyny zdobyli Dawid Szczęśniak i Szymon Koc. Po tej porażce Gwardia z dorobkiem jednego punktu zajmuje trzynaste miejsce. W ósmej kolejce zespół koszański zmierzy się na wyjeździe z Padwą Zamość. Wiele emocji towarzyszyło starciu Bałtyku Koszalin z wiceliderem rozgrywek czwartoligowych Białymi Sądów. Spotkanie zakończyło się remisem dwa do dwóch. Spotkanie miało znaczący wpływ na układ w tabeli. Koszalinianie tracili punkt do rywala i liczyli na awans w klasyfikacji, a biali liczyli na umocnienie się na drugiej pozycji i zmniejszenie dystansu do lidera. Starcie lepiej układało się dla gospodarzy. Bałtyk objął prowadzenie w szesnastej minucie po golu samobójczym Grzegorza Magnuskiego.
Niewiele ponad pięć minut później trafienie Kacpra Szaflarskiego dało dwubramkowe prowadzenie miejscowej ekipie. Do końca pierwszej połowy utrzymał się wynik dwa do zera dla drużyny koszalińskiej. W drugiej części goście starali się odrobić stratę, a Bałtyk szukał okazji w kontratakach. Skuteczniejsi byli zawodnicy z Sądowa. Goście zdobyli bramkę kontaktową, a na listę strzelców wpisał się Grzegorz Magnuski. Do końca ważyły się losy spotkania. W ostatniej akcji meczu biali mieli rzut wolny. Karol Ogórek zdecydował się na strzał, piłka odbiła się od poprzeczki, odbiła się od podłoża i wyszła w pole. Po tej sytuacji doszło do sporego zamieszania. Najpierw sędzia główny dał czerwoną kartkę dla członka sztabu białych za krytykę postanowień sędziowskich. Chwilę później arbiter po konsultacji z asystentem uznał bramkę i zakończył mecz. Trener Bałtyku miał pretensje do arbitrów i też został ukarany czerwoną kartką.
Ja bardzo lubię grać w Koszalinie, bo raz, że gra się tutaj naprawdę z fajnymi zespołami i te zespoły są jakościowe i to mi się bardzo podoba. Powiem tak, na pewno my jesteśmy zadowoleni z tego punktu, ale ten mecz miał różne fazy i ta faza pierwsza była zdecydowanie dla Bałtyku, a tutaj w drugiej połowie chyba coś zgubiło Bałtyk, bo no w pewnych momentach gdzieś tam chyba przestali myśleć o tym, że ktoś może im te punkty zabrać. Ja mówię, jestem zadowolony z tego punktu. Yy, niepotrzebnie tutaj takie ogromne emocje. Uważam, że to no, niczemu nie służy dobremu. Yy, szkoda też, że to kibice jeszcze wchodzą na boisko i kibice dodają od siebie, bo yy, robi się w pewnym momencie niebezpiecznie i, i tak nie powinno być. Yy, gratuluję tutaj koledze yy, postawy zespołu mimo wszystko, bo to jest zespół, yy, który gra, jak dla mnie, yy, naprawdę chyba najfajniejszą piłkę, z którą my tutaj się spotkaliśmy. Każdy ma swoje atuty. Bałtyk ma swoje atuty, my mamy swoje atuty. dwa dwa uważam, że z przebiegu meczu taki sprawiedliwy remis.
Fajny mecz na pewno na mecz na wysokim poziomie, na dobrym poziomie, dobre tempo przez całe dziewięćdziesiąt minut. Jedni i drudzy dążyli do, do zamknięcia tego meczu. Nam się to nie udało, chociaż dwie sytuacje mieliśmy wyborne na trzy jeden, żeby zamknąć ten mecz i myślę, żeby te trzy punkty zostały. Ale to, to, to wcale nie tłumaczy, że sędzia może podarować bramkę przeciwnikom, może sobie wymyśleć, może wymarzyć, nie wiem, co chciał zrobić sędzia boczny, bo raz pokazał e, piątkę, za chwilę, za chwilę bramkę. Nie wiem, skąd to się wzięło, mamy nagranie, widzimy, że piłka się odbija centralnie od, od linii, no ale sędzia, to jest nie pierwszy raz i nie boję się tego powiedzieć, nie są nawet na czwartą ligę. Przyjeżdżamy ją tutaj i próbują grać swój mecz. Naprawdę yy, Ile razy jedziemy do Szczecina czy w okolice, tam jest spokojnie, tam jest e, normalnie. Tam zawsze można podejść spokojnie, podziękować. A tutaj, nie wiem, yy, niech się obrażają na mnie, niech, ale po, ja to zresztą im mówię yy, często, no tutaj w Koszalinie nawet czwartoligowych sędziów, ci, którzy tutaj są, to jest, to jest po prostu skandal, żeby sędzia boczny zadecydował o wyniku w tym meczu. I, i naprawdę y, oni tylko mówią spokojnie. Cały czas na meczu spokojnie. Spokojnie i spokojnie, tylko potrafią dać y, trenerowi kartkę, zawodnikowi kartkę i tylko spokojnie. Mają y, słuchawki, komunikują się, ale to w dalszym ciągu jest beznadziejny poziom.
Po tym remisie Bałtyk ma w dorobku dwadzieścia osiem punktów i zajmuje trzecie miejsce. W następnej serii nasz zespół zmierzy się na własnym stadionie z liderem zmagań Mirandem Szczecin. Kolejne zwycięstwo odnieśli piłkarze Gwardii Koszalin. Wygrali na wyjeździe z Orłem Wałcz dwa do zera. Orzeł, choć plasuje się na ostatnim miejscu w tabeli, to jest to niewygodny rywal, o czym przekonał się wcześniej Bałtyk Koszalin. Gwardia dobrze rozpoczęła starcie, objęła prowadzenie w trzynastej minucie po golu Huberta Dublinowskiego. Kolejna bramka padła na początku drugiej odsłony, tym razem na listę strzelców wpisał się Robert Smutek, wykorzystując rzut karny. Do końca pojedynku wynik już się nie zmienił i Gwardia wygrała dwa do zera.
Brakowało tej skuteczności, myślę spokoju w, w tej strefie wysokiej, bo, bo tak jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że chcemy szybko dążyć do strzelenia bramki. Tutaj nie było takiej potrzeby, rywal wolno wracał, mieliśmy tej przestrzeni bardzo dużo i, i można było spokojniej tutaj w, pod bramką rywala się zachować i, i tak naprawdę dostawić do pustej bramki. No my tak gdzieś, gdzieś przyzwyczajeni do tego, że, że ta presja jest większa, że rywal jest bliżej, to bierze się z treningu. Dzisiaj podejmowaliśmy decyzję bardzo szybko i niekoniecznie trafnie i dlatego tych bramek nie było więcej, natomiast wygrywamy na trudnym terenie. Dzisiaj dosyć grząskie boisko, dużo tutaj było poślizgów i dużo było też piłki w powietrzu, bo taką grę preferuje zespół z Wałcza, grając bezpośrednio już długim zagraniem w strefę wysoką, więc musieliśmy radzić sobie w trudnych warunkach. Cieszy, że, że nasz zespół robi w tym postępy, że jesteśmy w powietrzu mocniejsi, że w grze takiej bezpośredniej, takiej bezprecedensowej jesteśmy też zespołem, który potrafi to z tego zrobić swój atut po prostu i, i w takim meczu to, to widać było i, i fajnie wyglądało faktycznie to zbieranie drugich piłek, ta walka o piłkę z powietrza, więc wydaje mi się, że w tym aspekcie zrobiliśmy duży postęp. Chciałoby się, żeby ten mecz był ładniejszy dla oka, żeby tych sytuacji było, było też jeszcze więcej, natomiast mówię, trudne warunki dzisiaj, zespół dostosował się do tego, jak, jak to dzisiaj wyglądało i wyciągnął z tego moim zdaniem maksimum. Jestem zadowolony z tej, z tego dzisiejszego spotkania. Myślę, że idziemy w dobrym kierunku.
Po trzynastu kolejkach zespół koszański ma w dorobku dwadzieścia punktów i zajmuje ósme miejsce. W następnej kolejce gwardziści podejmą na własnym stadionie Dąb Dębno.
To informację kończymy dzisiejszą Sportową Arenę. Na kolejną zapraszam Państwa za tydzień w poniedziałek, początek o siedemnastej pięćdziesiąt. Do zobaczenia.